Bolesław Piecha to jedyny kandydat na senatora z wieloletnim doświadczeniem parlamentarnym, posiadający silne zaplecze polityczne. Czterokrotnie wybierany na posła ziemi śląskiej. W parlamencie pełnił funkcję sekretarza stanu w Ministerstwie Zdrowia, a także był ministrem zdrowia w rządzie Prawa i Sprawiedliwości. Bolesław Piecha uzyskał poparcie prezydenta miasta Rybnika Adama Fudalego, doświadczonego samorządowca, który uczynił z Rybnika nowoczesne miasto, dobrze znane w Polsce, a także otwarte na Europę. Wybór Bolesława Piechy na stanowisko senatora to wykorzystanie ogromnego potencjału naszego regionu oraz miast Mikołowa, Rybnika, Czerwionki Leszczyn oraz Łazisk Górnych. Dokończenie oraz wsparcie inwestycji takich jak budowa drogi Pszczyna-Racibórz, rozwiązanie problemów rybnickiego szpitala, który ma służyć mieszkańcom regionu, wzmocnienie pozycji Śląska w Warszawie oraz w całej Polsce.
Czas, by Śląsk wybrał właściwego senatora, który wie, jak rozwiązać problemy regionu. Czas, by Śląsk wybrał właściwie. Czas na Śląsk.